Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku o Tosce 303 pana Marcina. Zanim zacznę ją rozbierać, wymieniać podzespoły, czyścić i tak dalej, i tak dalej, postanowiłem sprawdzić, jak wygląda jej kondycja przed renowacją. Podłączyłem ją do sztucznego obciążenia. Tutaj przewodziki idą na oscyloskop. Toska już pół godziny, troszkę więcej nawet pracuje, wygrzewa się. Zaraz sprawdzimy sobie, jaką moc potrafi oddać, jak liniowe są potencjometry, zarówno głośności, jak i od regulacji tonów niskich i wysokich, tak abyśmy wiedzieli, z czym mamy do czynienia. Także wygenerujemy sobie z laptopa sygnały i będziemy oglądać na oscyloskopie, co nasza Toska potrafi, tak? Dobrze, ja tutaj to wszystko jakoś poustawiam, pozgrywam i zaczniemy od pomiaru mocy, czyli podamy na wejście magnetofonowe sygnał 1 kHz i będziemy zwiększali moc, aż sinusoida na oscyloskopie zacznie być obcinana. Dobrze, zmieniamy, ustawiamy i rozpoczynamy pomiary. No dobrze, widać, mam nadzieję, oscyloskop. Tutaj widać i Toskę. Odpalamy 1 kHz. Z laptopika już płynie i zwiększamy sobie poziom głośności. Powolutku 1,4 RMS. O, tutaj coś z potencjometrem mamy nie tak. Jak tu nim poruszam, to jak widać coś jest z nim nie halo. O, teraz nic nie jest zrobione. Wyrównało się. 4 V. Potencjometr przestaje być liniowy. Mamy 10, 14 V, obcięło prawy kanał. Wyrównamy kanały balansem. 13, obcięło nam 14 w prawym, 13 w lewym. Spróbujemy wyrównać. Obcina.
Mamy pełną moc. 14,5 V. 14,5 V, czyli troszkę więcej jak 25 W mocy Tosca potrafi oddać. Z tym, że no niestety, tak jak widać, potencjometr siły głosu nie jest liniowy. Tutaj musiałem balansem zjechać w lewo, aby wyrównać kanały. Teraz jak zaczniemy, o, widać, że prawy kanał czerwony jest 4,5 V RMS, 4,2 jest lewy. Przy mniejszej głośności tu jest jakiś problem. Może ja zmniejszę czułość, zwiększę czułość, przepraszam. Mamy 5. I jedziemy od początku. Zobaczymy, jak on się zachowuje na początku. Tu jest to ten skok. O, w tym momencie. O, jak ruszę potencjometrem. No nic, będziemy się temu przyglądać. Potencjometr rozbierzemy, wyczyścimy. No w każdym bądź razie widać, że no, z potencjometrem jest słabo. W prawym kanale 10 V, w lewym 6. Także no szału nie ma. Z potencjometrem siły głosu szału nie ma. Ustawimy sobie teraz około 10 V. A niech będzie 8 w obu kanałach. Wyrównamy sobie balansem i spróbujemy sobie podać tak, żebyśmy mieli 8 i 8 w jednym. Ok, mniej więcej mamy równo. I teraz wygenerujemy sobie jakieś, załóżmy 400 Hz i sprawdzimy działanie tonów potencjometru od tonów niskich. Ok, mamy 400 Hz. Niech będzie tak. Niskie tutaj. Zjeżdżamy z niskimi. O, podbijać można o wiele więcej. Tu mamy 0. 400. Za duża częstotliwość. Damy sobie 200. Generuj.
Tutaj pamiętać trzeba, że filtr kontur jest na stałe, dlatego chciałem, aby potencjometr siły głosu był już poza odczepem, aby ten filtr kontur już nie miał wpływu na to, tak? Dobrze, mamy 200. Zobaczymy niskie. No, potencjometr od tonów niskich działa w miarę liniowo. Damy jednak w ten sposób. Tutaj mamy obcięcie już, dobra. Niestety nie można. Nie można, niestety albo nie niestety. Dobrze, to teraz sobie zobaczymy tony wysokie. Damy sobie, załóżmy 6 kHz. Niech nam się Audacity odpali. Mamy 6 kHz. Nawet słychać, że coś zapiszczało. Damy sobie tu, co ja robię, Boże. O. <clears throat> Pozycja zerowa. Jedziemy do góry. Obcina, czyli zejdziemy z mocą. Ale tu będę musiał znowu wyrównywać moc. To wyrównamy. 5. Nie w tę stronę. Ok. No, mniej więcej. 5,3 do 5,3. Jedziemy z tonami wysokimi. No, o ile można powiedzieć, że potencjometry od regulacji tonów niskich i wysokich działają poprawnie, to niestety, ale potencjometr siły głosu działa tak sobie. Jeszcze raz damy 1 kilo i jeszcze raz prześledzimy, jak to wygląda. Równoważnik na 0, potencjometr wzmocnienia na 0. Jedziemy. Coś nam tam zaczyna się pokazywać. O.
To jest taki najbardziej newralgiczny moment, kiedy jest źle. Także potencjometr jest w kondycji słabej. No ale to nic, no będziemy go rozbierać. Będziemy próbowali go zregenerować. Jeszcze zejdziemy niżej, aby zobaczyć, jak on się zachowuje od początku. No ten dół tutaj jest jak najbardziej liniowy, ale niepokojące jest to właśnie. To jest niepokojące bardzo. Dlatego trzeba będzie się tym potencjometrem zająć. No i tu już wraca do współliniowości, takiej no średniej współliniowości, bo jak widać nie, szału nie ma. O tak. Cały czas widać, że prawy kanał jest wzmacniany. No tak, żeby w jednym było 10 RMS-ów, w drugim 6, no to jest słabiutko. Wszystkie regulatory na zero. Im bardziej odkręcamy moc, tym potencjometr staje się mniej liniowy. Dobrze. Najbardziej mnie tutaj to niepokoi. Ten właśnie tutaj skok. Dobrze. No cóż, to wiemy, na czym stoimy. Końcówka mocy pracuje. 25 W potrafiła z siebie oddać. Jeszcze raz spróbujemy wejść na tą najwyższą moc. Niech ona tu mi się chwilę pogrzeje. Tak, 15 to jest dużo za dużo. Ustawimy. Przy okazji stwierdzamy, że potencjometr balansu działa poprawnie. Mam nadzieję, że w tym oscyloskopie coś widać. No niestety ten oscyloskop do kręcenia filmów się nie nadaje. No ale mam nadzieję, że coś mi się udało pokazać. No mamy maksymalną moc 14,2, 14,5 V. 25 W mocy na 8 ohmach. Toska zdaje i jest całkiem zacnie. No cóż, tak jak widzieliśmy, największy problem jest z potencjometrem głośności. Jak to zwykle bywa, jest najczęściej używany, więc najbardziej się, najwięcej używany, najbardziej się zużywa. Masło maślane, przepraszam.
Potencjometr balansu działa, potencjometry niskich i wysokich również. Niemniej jednak wszystkie potencjometry będą rozebrane, wyczyszczone i złożone, przesmarowane, skalibrowane od nowa. Mam nadzieję, że po wyczyszczeniu, po rozebraniu i wyczyszczeniu potencjometr głośności nie będzie miał tego przeskoku, bo co do nierównomierności kanałów, to niestety, ale podejrzewam, że niewiele będę mógł zrobić, chyba że spróbujemy dobrać z innego potencjometru ścieżkę tak, aby tą liniowość poprawić. Dobrze, to w tym odcinku wszystko. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Zrobiliśmy troszkę pomiarów i wiemy, na czym stoimy. Pozdrawiam pana Marcina. Także jak widać, prace pomału ruszają do przodu. I tyle. Jedna moja mała <laughs> uwaga. Tam pod ostatnim odcinkiem o Tosce, pod pierwszym odcinkiem o Tosce mała nieścisłość. Ja panu Marcinowi źle powiedziałem. Rezystory emiterowe będą wymienione, owszem, ale nie na mocniejsze, na rezystory o większej mocy, ale na rezystory o takich samych parametrach, 5-watowe, z tym, że na rezystory nowe, nowego typu. Także nie będziemy tutaj nic zmieniać, żadnych mocy większych nie będziemy wstawiać, bo to nie ma sensu. Będą wstawione takie rezystory, jakie zostały, rezystory o takich wartościach, jakie były zamontowane w oryginale. Dobrze, kończę ten odcinek. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję.